Diament biznesu dla Instytutu Podologii. Nagrodę odbiera pani Agnieszka Nowaczyk-Panasiuk. Od 26 lat ma to szczęście, że największa pasja stała się jednocześnie jej sposobem na życie. Kobieta niezwykle ambitna, nie bojąca się marzyć, śmiało dążąca do celu, a przy tym zawsze stawiająca dobro pacjenta na pierwszym miejscu.
Zapraszam.
Pani Agnieszka Nowaczyk-Panasiuk, witamy serdecznie i gratulujemy.
Gratuluję serdecznie kolejnej kobiecie, która osiąga spektakularny też sukces w swoim regionie.
Bardzo dziękuję za wyróżnienie. Przede wszystkim chciałabym podziękować wszystkim naszym pacjentom za to, że możemy być w tym miejscu, w którym jesteśmy, a w naszej bazie jest już 300 tysięcy pacjentów po 25 latach naszej nieustannej, ciężkiej pracy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie. A zdjęcie, a jeszcze do zdjęcia pięknego. Fotoreporterzy gotowi? No to już.